Wskaż przedział, który jest zbiorem rozwiązań następującej nierówności. Rozwiązanie tej nierówności zaczniemy od pozbycia się ułamków, czyli pomnożymy obie strony nierówności przez wspólny mianownik ułamków, czyli przez liczbę 15. Wówczas otrzymamy po lewej stronie 10 minus 9x, a po prawej stronie 105. Teraz przenosimy liczby na prawą stronę, otrzymując, że minus 9x jest mniejsze od 95. Teraz należy podzielić obie strony nierówności przez minus 9, aby po jednej stronie został sam x. W wyniku tego po lewej stronie otrzymamy x, a po prawej minus 95 dziewiątych. Należy pamiętać oczywiście o tym, że przy dzieleniu przez liczbę ujemną znak nierówności ulega zmianie. Zatem liczba minus 95 dziewiątych jest równa liczbie minus 10 i 5 dziewiątych, czyli odpowiedzią do naszego zadania jest odpowiedź C.